Jeżeli masz wątpliwości, czy twoje hamulce są wystarczająco silne, to popatrz na te dwie tarcze. sto osiemdziesiąt kontra sto sześćdziesiąt. Jakieś piętnaście do dwudziestu procent siły hamowania więcej przy większej tarczy. Z przodu w góralu mamy zazwyczaj sto osiemdziesiąt. Co się stanie, kiedy do tyłu założymy sto osiemdziesiąt, a w większości górali jest seryjnie sto sześćdziesiąt? Koło oczywiście pasuje, tarcza wchodzi między okładziny, ale ociera o zacisk. To normalne, jest przecież dużo większa. Zanim założysz do roweru X T R-a, zainwestuj parę dych w nową tarczę sto osiemdziesiąt i dwadzieścia pięć zeta na taki dynks. Ten dynks coś nam przypomina. No właśnie. Tak zwany adapter plus dwadzieścia milimetrów, powiększający nam tarczę z przodu o dwadzieścia milimetrów, a tak naprawdę umożliwiający zamontowanie większej tarczy. Z przodu jest już seryjnie i choć na stronie Shimano nie ma oficjalnie tylnego adaptera do hamulca, przynajmniej ja nie znalazłem, a na tym jest literka F, tak jakby front, czyli przód, to jednak w sklepach jest napisane, że można ją montować z przodu i z tyłu i faktycznie do tyłu pasuje. Czego tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy samego adaptera, który wskazuje nam, w którą stronę powinien być ustawiony do góry. W naszym przypadku będzie to do przodu. No i dwie śruby z tymi podkładkami. I tu się tylko zastanawiam. Takie podkładki są z przodu. Jeżeli adapter jest do widelca zamontowany na sztywno, a potem zacisk hamulcowy do adaptera na sztywno, to na co nam te dwie podkładki, które umożliwiają mocowanie nam pod kątem, czyli regulacji kąta? Nie wiem, ale takie są, więc podkładka i teraz właśnie te dwie, które umożliwiają teoretycznie precyzyjne ustawienie kąta zacisku hamulcowego. Hm. Wzięte z V-brake'ów żywcem. Pamiętajcie, żeby podkładki były w kolejności niepoodwracane. Dłuższa i krótsza śruba jest nam potrzebna do grubszej i cieńszej części adaptera. Proste. Teraz przykręcamy, ustaw śruby prościutko, żeby nie zniszczyć gwintów w ramie, bo popłynęłyby łzy. Dokręcasz śruby tylko do momentu, kiedy jeszcze mamy na zacisku luz, który umożliwi nam teraz ustawienie hamulca. A ustawienie hamulca jest dosyć proste. Jeżeli tarcza jest prosta, to po pierwsze zakręcasz kołem, zaciskasz klamkę hamulcową, teraz masz wstępnie ustawiony zacisk, dokręcasz obie śruby leciutko i słuchasz. Jest hałas? Więc przesuwasz zacisk w taki sposób, by odległość od tarczy do obu okładzin prawej i lewej była taka sama. Proste. Przy ustawianiu zawsze używaj jednej bardziej dokręconej śruby jako oś obrotu i wszystko będzie pięknie. Potem po troszkę dokręcaj obie śruby, po trochę, dzięki temu zacisk ci się nie przesunie i sprawdzamy. Nawet na sucho, pod jednym palcem czuć, że siła hamowania jest poprawiona. Będzie jeszcze lepsza, kiedy hamulce się rozgrzeją, a będę to testował już jedenastego stycznia na zawodach. Tam się widzimy. Cześć!